Cześć, dzisiaj pokażę Wam prosty patent, jak zrobić wiszącą doniczkę z butelki po wodzie o pojemności pięciu litrów. Ta prosta metoda pozwoli Wam na uprawę różnego rodzaju ziół, a dodatkowo zabezpieczy roślinę przed szkodnikami. Potrzebujecie do tego plastikowej butelki po wodzie o pojemności pięciu litrów, ziemi do uprawy, sadzonek wybranych ziół lub nasion, jeśli wolicie rozpocząć od siewu, noża lub narzędzia do wycinania oraz sznurka do podwieszenia. Zaczynamy od wycięcia czterech otworów w butelce. Należy uważać, aby nie wyciąć otworów zbyt blisko dna butelki. Zbyt nisko posadzona roślina mogłaby mieć problem z dostępem do światła. Następnie napełniamy butelkę ziemią. W zależności od wybranych ziół, warto dostosować rodzaj ziemi. Na przykład wiele ziół, takich jak bazylia czy tymianek, lubi glebę dobrze przepuszczalną, więc warto dodać trochę piasku lub perlitu do ziemi. Gdy butelka jest już napełniona ziemią, pora na sadzonki ziół. Sadzimy je w otworach, które wcześniej wycięliśmy. Jeżeli jednak wolicie rozpocząć od siewu, możecie posiać nasiona niezbyt głęboko, zwykle wystarczy około jeden centymetr głębokości. Teraz potrzebujemy sznurka do podwieszenia naszej doniczki. Ja użyłem akurat opasek zaciskowych i zrobiłem z nich łańcuch. Ostatnim krokiem jest podwieszenie doniczki w miejscu, które będzie miało dostęp do słońca przez większą część dnia. I gotowe! Mamy własną, wiszącą doniczkę z butelki, idealną do uprawy ziół. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, nie zapomnij zostawić mi łapki w górę i subskrybować kanał Prosty Patent.